Przekaz ze Smoczej Góry. Taniec w masażu Lomi Lomi. Każdy, kto podejmował się nauki masażu Lomi Lomi, zdaje sobie z tego sprawę, że nie jest to łatwy masaż do opanowania pod kątem formalnym, pod kątem technicznym, ponieważ wymaga od nas trochę więcej wysiłku, trochę więcej zaangażowania, chociażby ze względu na technikę, na to, że musimy nisko pracować na nogach, na to, że w końcu musimy się oprzeć na osobie, która przychodzi do nas na masaż. I to wywołuje pewnego rodzaju opór w masażu Lomi Lomi. Jest to opór taki, który ma dwa podłoża. Jedno podłoże jest takie, że w zasadzie ja nie podołam, czyli w zasadzie opór wynikający z tego, że, że nie dam rady, że to jest dla mnie za trudne, to nie jest dla mnie i tak dalej, i tak dalej, więc opór prowadzący do wycofania. A drugi opór jest taki, że on jest mobilizujący w pewnym sensie, mobilizujący dla naszego ego, no jak to, ja nie potrafię, ja nie dam rady. I w zasadzie można powiedzieć, że ja miałem taką ścieżkę w masażu Lomi Lomi, że byłem pewien, że w pewnym momencie i tak załapię, w pewnym momencie i tak osiągnę swoje mistrzostwo w tym masażu. I jak wiecie, każdy opór powoduje, że się spalamy, że tracimy energię, że ponosimy koszty tego, tego wydatku energetycznego. U mnie doprowadziło to do dysfunkcji niektórych stawów, a także do częstych wizyt u fizjoterapeuty. I w zasadzie na początku, kiedy praktykowałem ten masaż już po ukończeniu kursów, byłem taki obowiązkowy w, w wykonaniu wszystkich ruchów, które należy wykonać, a z drugiej strony przychodził do mnie gdzieś bocznymi drzwiami taniec. I e, mogę powiedzieć, że nigdy nie byłem do końca w tym tańcu w Lomi Lomi. Z jednej strony w trakcie takiej sesji była ze mną ta technika, a z drugiej strony taniec i nigdy te dwie formy wyrazu w masażu Lomi Lomi się ze sobą nie spotkały, nigdy się ze sobą nie scaliły, aż w zasadzie można powiedzieć, że masaż Lomi zaczął mi się nudzić, ponieważ cały czas gdzieś w tej technice byłem, a z boku cały czas pukał taniec. I dopiero w momencie, kiedy odpuściłem wszelką formę, wszelką technikę, to tak naprawdę zacząłem masować, zacząłem robić prawdziwe lomi, bo lomi lomi to, to taniec, lomi lomi to prowadzenie ciała. To ciało nas prowadzi w połączeniu z odbiorcą masażu i w połączeniu z naturą w tym tańcu. I wtedy jesteśmy w stanie zrobić najlepszy masaż, jaki możemy zrobić tej osobie. Konkluzja moja jest taka, że dopiero w momencie, kiedy odpuściłem zupełnie technikę, zacząłem tańczyć. I dopiero w momencie, kiedy zacząłem tańczyć w masażu Lomi Lomi, zacząłem tworzyć ten masaż na nowo. Uwolniłem się i dzięki temu dostarczyłem niezwykłych wrażeń odbiorcy masażu, ale też i sobie. Ten masaż stał się pewnego rodzaju sztuką dotyku, sztuką tworzenia, sztuką, która nigdy nie ma końca i nigdy się nie nudzi. Więc teraz mogę śmiało powiedzieć, naucz się tej techniki w trakcie kursu, a potem w trakcie już pierwszego masażu, w trakcie pierwszej sesji zapomnij o wszystkim i zacznij tańczyć. I dopiero wtedy, kiedy zaczniesz tańczyć, to właśnie wtedy powoli będzie przychodziła do ciebie technika i ona będzie się nagle przed tobą odkrywać. O, nagle pamiętam ten ruch, nagle pamiętam tamten, skąd mi się to wzięło i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu będziesz bardziej swobodny i bardziej wolny w masażu Lomi Lomi. Życzę Wam, żebyście zaraz po ukończeniu kursu masażu zaczęli po prostu tańczyć, a technika przyjdzie sama z czasem, bo kiedy tańczycie, jesteście w połączeniu ze sobą, poddajecie się prowadzeniu własnego ciała i płyniecie na fali energii, która do Was w trakcie tej sesji przychodzi. Więc y, jeśli podobał się Wam ten film, to dajcie łapkę w górę. Jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał. A jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego, czym się zajmuję, zapraszam Was na moją stronę internetową pod adresem piotr blue kropka p l i do następnego. Hej!